Kolego cię słychać. Jak tutaj dróżka z trasy zamkowej do basenu idę?
W słońcu śmietnik stoi, panowie, tutaj jeszcze przed Castoramą, między rondem a Castoramą, po prawej stronie.
Ruszam, nie pomogę. Powodzenia, miłego dzionka.
Na Kusłońcu śmietnik stoi wystawiony.
Strony Castoramy czy z Castoramy w stronę Ronda?
Przycina, jak z Rądka wyjeżdżasz między Rądkiem a Castoramą, to tak po środku, po prawej stronie stoi przy słupie.
Kolega gdzieś na Mierzynie.